Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm.pl. Znowu mnie wywołaliście do tablicy, bo muszę powiedzieć, że sezon na Panie Marku termostat mi nie działa uważam za otwarty. Po prostu ja już nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, czy wkurzać, czy co. Nie wiem, jak do was dotrzeć. Przychodzi okres zimowy, sprzedaję termostaty, a wy nie macie kompletnie pojęcia, jak działa termostat. Dziwi mnie to strasznie, bo każdy w domu ma prawdopodobnie jakieś ogrzewanie. Dużo ma już pewnie albo gazowe, albo nie wiem, takie z prądem, tak? Nie liczę jakichś tam tych, co się w węgiel nasypuje, <laughs> bo takich chyba już coraz mniej. Więc słuchaj, jeden z drugim. Jeżeli masz w domu 25 stopni, na plusie powiedzmy, a termostat masz ustawiony na 20. Zrozumiałeś? Zrozumiałaś, o co w ogóle pytam? To czy <laughs> termostat się załączy i uruchomi się piec? Pytanie za milion punktów. Czy to się stanie? No nie stanie się, bo termostat jest ustawiony na mniejszą wartość niż jest w domu, tak? I to samo jest z palmą. Już, no nie wiem, 50. telefon, dostałem termostat i nie działa. Panie, termostat nie działa. Co to za termostaty? Te termostaty nie działają. Panie, dioda mi się nie świeci. Człowieku, jak jesteś w domu, w którym masz plus 20 stopni i tam włączasz termometr do kontaktu, termostat, przepraszam, na którym masz nastawione 0 albo 5, to co ty chcesz, żeby ci się zaświeciło? No nie będzie działać, znaczy będzie działać, tylko się nie włączy, no bo jest za ciepło, tak? No to tak jakbyś w palmie chciał mieć, <coughs> przepraszam, masz ustawione w palmie na 0, tak, no bo tak sobie ustawiamy, a jest na dworzu plus 10, bo jest odwilż. Chcesz, żeby ci się termostat włączył i żeby działało? No kurde, no nie chcesz, no. Nie znacie zasady działania termostatu, naprawdę, no termostat ma coś załączać, kiedy jest za nisko, tak? Więc jak masz ustawione na 0, to on się włączy wtedy, kiedy jest minus 1, minus 2, minus 5, minus 100, minus 1000, minus milion, tak? Jak będzie plus 40, to on się nie włączy. I to jest dobrze. On wtedy działa. Błagam was, nie dzwońcie do mnie więcej, że mój termostat nie działa. Ten termostat nie działa, tamten termostat nie działa. Wszystko działa, tylko trzeba wiedzieć jak, no. Ja pierdzielę. Po prostu <laughs> załamujecie mnie. Ja już nie wiem, jak dotrzeć. Nagrywam co roku, nagrywam taki film. Jakbyście się przewinęli na YouTubie, to co rok jest ten sam film. Termostat nie działa. Jak działa termostat? Przerażające to jest po prostu. Podstawowa <laughs> wiedza się kłania. Nie wiem, z jakiego to działu. Fizyki?
Nie wiem. No w każdym bądź razie chyba już teraz wytłumaczyłem, tak? Jak działa termostat i po co. Jak nie, to piszcie w komentarzach, żeby jeszcze raz nagrać ten film i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Codziennie będę rano sobie wstanę, walnę se herbatę z miodem i z cytryną i se nagram film, jak działa termostat. A co mi tam? Mogę sobie nagrywać codziennie. Jeżeli tylko wam to pomoże, to powiedzcie. Dalej nie kumam, jak działa termostat. Teraz jeszcze wam powiem, jak to sprawdzić, czy on działa. Bo rzeczywiście termostat może nie działać, jak każde urządzenie elektryczne. Wsiadasz do samochodu, odpalasz, też nie działa, tak? Albo telewizor nie działa. Tak samo może nie działać termostat. Ale jak to sprawdzić? Termostat ma końcówkę. Jest biały kabelek, na końcu jest końcówka, tak? I tą końcówkę umieść w lodówce lub w zamrażarce, gdzie jest zimno. I wtedy na przykład w zamrażarce jest z reguły chyba minus 18 stopni. Nastaw sobie na 0 i jak wtedy, jak masz czujnik w zamrażarce, ci się nie włączy dioda, to znaczy, że nie działa. Pamiętaj, w lodówce nie ma minus 20, więc jak nastawisz na 0, to też ci się nie włączy. W lodówce jest około 3-4 stopnie, więc żeby sprawdzić, ustaw sobie na 10 i zobacz, i wtedy powinno się załączyć. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem. <laughs> Trzymajcie się i błagam was, nie denerwujcie mnie więcej. Miłego dnia. Cześć, hej!